Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na haul. Pokażę Wam te rzeczy, może ktoś się zainspiruje albo szuka rzeczy podobnych, albo stwierdzicie, że to są fajne zakupy i coś sobie kupicie. Zakupy są nieduże, ale myślę, że fajne. Najpierw, słuchajcie, pokażę Wam rzeczy z wyprzedaży z Benettona. W Benettonie są wyprzedaże, bardzo duże przeceny, to nie są takie przeceny, że trzydzieści procent, tylko to jest wszystko na pół przecenione. Zostawcie jakiś komentarz, jak nie macie czasu, <laughs> uśmiech, serduszko, będzie mi miło. No i subskrybujcie mój kanał, polecajcie, zapraszam Was też na krótkie filmy, na filmy shorts, na spacery z Miszą. Tutaj w tle je, bo przecież mój pomocnik musi być. <laughs> I pierwsze co mm, kupiłam, to sweter z wyprzedaży, przepiękny. Słuchajcie, bardzo lubię mohery. I przepiękny sweter moherowy. W tamtym roku podobny widziałam w Kosie, w takie romby, ale nie kupiłam i żałowałam, że nie kupiłam. On jest taki duży, bo ja kupiłam L-kę. Chciałam, żeby ten sweter był wielki, taki oversize. Jest rozpinany. Tak, słuchajcie, wygląda. Taki bardzo mięciutki, milutki moherek, bardzo delikatny. No i najważniejsze dla mnie, że ten sweter ma guziki, ponieważ ja mam takie swetry, ładny taki żółty, moherowy, zielony. Cóż z tego, jak one nie mają guzików. <laughs> A mi chodziło o taki sweter, to jest sweter całoroczny. Bardzo fajnie też, kiedyś Wam się pokażę, jak go ubiorę na jedno ramię, też bardzo fajnie wygląda, bo to jakaś koszulka na ramionczkach wykończona koronką. Super wygląda, tak nie planowałam go nosić, ale w przymierzalni no, zobaczyłam, że też tak można i fajnie jest. Śliczne guziki, piękny taki mm, kolor, ten cielisty taki mleczny beż mi się podoba, taki krem. Były też w innej kolorystyce. No, dużego wyboru też nie było, bo był tylko ten L K z tego koloru i S K, ale ja chciałam wziąć największy rozmiar, żeby mieć taki, słuchajcie, luźny. I ja chcę go, przede wszystkim potrzebowałam czegoś na wyjazdy, jak gdzieś pojadę latem, a będzie wieczorem chłodno, żeby po prostu ubrać, a później zapiąć właśnie te guziki, ponieważ ja często jak wyjeżdżam, zapominam <laughs> wziąć paska. No i później problem jest, bo jest mi zimno, chcę ten sweter jakoś, no, okryć się bardziej tym swetrem, a nie mam w nich guzików. A ten jest bardzo fajny, taki całoroczny. Tutaj trochę się odbija słońce, ale trudno. Nie mam za bardzo kiedy Wam tego filmu nagrać, a uważam, że W tym swetrze byłam, jest super, że jak teraz nie nagram, to później to już yy, no nie dam rady nagrać go. No i kolejną rzeczą pasek też przeceniony na połowę, czarny, klasyczny, potrzebowałam takiego paska. Mam świetne spodnie, <laughs> jedne z Kosa przepiękne. Nie pokazywałam Wam ich i jeszcze w nich nie chodziłam, bo to koniec lata kupione, ale potrzebowałam paska. I to są wszystko rzeczy z wyprzedaży. Taki lekko lakierowany. Mój pomocnik szaleje, chce mi przeszkodzić. I słuchajcie, jestem dresiarą, bardzo lubię spodnie dresowe, szczególnie spodnie dresowe, tak, o kolorze, przeszkadzaj, czarnym. Wisiały jedne i też przecenione na połowę ceny, sto procent bawełny, przepiękne spodnie. Ja uwielbiam spodnie dresowe i myszek, bo przeszkadza. Widzowie tu wszystko widzą po prostu. I czarne takie, słuchajcie, myszu, chodź. Demolkę, myszek. Czarne takie dresowe spodnie, a to je wyróżnia od innych spodni, że mają takie e, lampasy tu. Wykończenie kolor Benetton, niebieskie, tutaj czerwone, tu żółte. Tutaj ten sznurek jest zielony, tu znaczek Benettona, tak zwężany. Bardzo fajne spodnie w dobrej cenie. Ja mam takie tenisówki też białe, e, które będą fajnie wyglądać, bo też są właśnie wykończone e, takimi małymi lampasikami kolorowymi. E, I tak się jeszcze prezentują spodnie, fajnie pasują mi do tego swetra. Myszuś. E, no i trochę widzę, że, że te słońce tutaj e, pada, ale niestety um, trudno, tak musi być. Już tam część okna zasłoniłam. E, myszek. A tak jak Wam powiedziałam, jak zacznę w tym chodzić, to już nie nakręcę tego filmu. Więc jeżeli lubicie firmę Benetton albo potrzebujecie jakiejś rzeczy z fajnym składem, chociaż ten składy w Benettonie teraz się trochę popsuły już, bo są mieszane, ale ten sweter ma dużo procent moheru, spodnie sto procent bawełny, no to możecie coś jeszcze upolować fajnego w Benettonie. Tych rzeczy jest bardzo dużo i są bardzo ładne. Tak. No i teraz e, z wyprzedaży, e, w, e, to było z wyprzedaży, <laughs> e, a z niewyprzedaży, e, e, z Kosa, e, ze sklepu, który ubóstwiam, uwielbiam, został, stał się to mój ulubiony sklep, gdzie mi się wszystko podoba i rzeczy damskie i męskie, i wszystkie bym mogła przygarnąć, i te damskie, i te męskie, te swetry męskie, te bluzy, one są przepiękne.
Te swetry z kaszmiru. E, ubóstwiam ten sklep. No i zastanawiałam się, e, gdy kupowałam spodnie i taki podkoszulek w Kosie, to były też takie czarne, klasyczne, e, na grubych e, ramionczkach podkoszulki, się nad nimi zastanawiałam. Myszek! Chodź! Zobacz, a gdzie masz uszko? Szukaj uszka, szukaj. E, no i teraz sobie kupiłam te podkoszulki, są w stałej ofercie. E, jest jeszcze biały w paski. Jeżeli ten czarny się sprawdzi, e, to kupię, przynieś uszko, szukaj sobie biały. Zobaczę. Niby zwykły basic, a nie zwykły, bo bardzo ładnie wygląda, a do tych spodni mi będzie pasował, które kupiłam z Kosa. Szukaj uszko. Zobaczymy, jak będzie mi się nosił. I taki zwykły, słuchajcie, podkoszulek. Niby zwykły, a nie zwykły, ponieważ no do tamtych spodni takie e, złe jakościowo, jakieś takie byle jakie bluzeczki mi nie pasują. I ten do czarnych spodni z tym czarnym paskiem będzie fajnie pasował. A jak się sprawdzi, zobaczymy z praniem i tak dalej, to sobie kupię biały. E, jeszcze były w paski i niebieski. E, sto procent bawełny, e, mięciutki, bardzo ładnie odszyty. Te rzeczy z Kosa są takie, że jak ja ubieram, to bym chodziła tylko w nich, ponieważ są starannie uszyte. Jak wejdziecie na ten sklep, to tam zobaczycie, jak wejdziecie w sekcję, gdzie to jest wyprodukowane, to tam dokładnie jest opisane miejsce, ile zatrudnia pracownikom i tak dalej. Jest to dość przejrzyste, jeśli chodzi o produkcję tych rzeczy. Szukaj łóżka, szukaj. I słuchajcie, pierścionki w Kosie kupiłam jeszcze. E, marzyły mi się takie obrączki cienkie. I słuchajcie, pojawiły się w Kosie e, takie złote obrączki, więc mam pierścionki ze sklepu, który ubóstwiam. I mogę sobie tak ubrać jedna koło drugiej. E, one są pokryte złotem, te pierścionki prawdziwym. I kurczę, mówię, szukam takich obrączek, a tutaj pomyślałam i znalazły się w Kosie. I sobie kupiłam. Jestem zadowolona, bo mam też biżuterię. Pamiętacie, w jednym z haulów pokazywałam Wam kolczyki z Kosa z perłami. Jestem zachwycona. Jedna perełka mała, druga duża. Bardzo solidne wykonania, perły prawdziwe, elementy pozłacane, ale zapięcia tych sztyftów są tak solidnie i tak mądrze zrobione, przemyślane, że jestem pod wrażeniem jakości tej biżuterii i jej wykonania. No i tyle, moi kochani.
Mam nadzieję, że haul się mój podobał Wam. Dajcie znać, czy coś kupiłyście na wyprzedażach. A ja już kończę, ponieważ mój pomocnik na pewno będzie chciał mi tu rozłączyć kamerę, skoczyć. Myszek, chodź tutaj, pcha się. Tylko włączam kamerę, w niego wstępuje <laughs> jakiś ogień. No jest to prawdziwy youtuber. Co tu dużo mówić, widzi kamerę, chce występować. Powiem Wam, ja bardzo cieszę się z tego swetra, bo w Kosie był taki podobny w rąby, ale nie na guziki i ja tak przegapiłam, nie kupiłam tego swetra, a czasami tak jest, że sklep ma stałą ofertę jakichś rzeczy, które się powtarzają, ale jeśli chodzi o niektóre swetry, to już nie. Tak samo ten sweter, który mam na, na sobie z Kosa, też moher panterkę, bardzo szybko się wyprzedał. Zniknął ze sklepu i ze strony internetowej i wydaje mi się, że może nie wrócić już w następnym sezonie. Więc cieszę się, że udało mi się coś w rąby upolować, takiego, co chciałam, miękkiego, fajnego właśnie z Benettonu i tak, słuchajcie, można na jedno ramię ubrać. Jeśli chodzi o składy, ten moher w ogóle nie gryzie. Powiem Wam, to jest tak jak z asortymentem spożywczym. Są dobre wędliny, są paskudne, tak samo sery czy inne rzeczy do jedzenia i tak samo jest z odzieżą. Zależy, jak to zostało wyprodukowane. Wełna wełnie jest nierówna, jedwab nierówny i tak dalej, więc wszystko zależy od produkcji i od firmy. Więc ja bym nie słuchała, jak ktoś mówi, że wełna gryzie, ponieważ no już jest mój pomocnik. Chodź tu, niekoniecznie wełna może gryźć. I teraz mnie nie widać, mój pomocnik po prostu, no zrzucasz. Słuchajcie, kończymy, bo tutaj widzicie już problemy techniczne. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Hej!